Zdajesz egzamin ósmoklasisty i chcesz dostać się do wymarzonej szkoły? Jesteś w bardzo dobrym miejscu. Przygotowałam dla Ciebie kurs przygotowujący do egzaminu ósmoklasisty, który pozwoli Ci w bardzo krótkim czasie nauczyć się takich typowych zadań, które pojawiają się na egzaminie ósmoklasisty. Bo zawsze jest zadanie z proporcjami, zawsze jest zadanie prędkość, droga, czas, zawsze jest zadanie z czasem, zawsze jest też zadanie tekstowe z równaniem i ja Wam te zadania, te schematy w kursie opracowałam. Najpierw macie lekcje wprowadzające, notatki do druku, a potem te zadania z poprzednich lat z wytłumaczeniem krok po kroku na filmikach, tak żeby było Wam się bardzo przyjemnie uczyć, żebyście bardzo szybko je opanowali. Kto nie wierzy, niech przeczyta opinie uczniów z poprzednich lat, jak dobrze im się uczyło z naszym kursem. Mam nadzieję, że Tobie też będzie się tak uczyć. I słuchaj, trzymam kciuki, wszystko będzie dobrze.